Przeskok czasu 3 dni, 20 godzin i 14 minut. Licznik bije. Obecna data, rok 1211, wiosna, miesiące kalendarzowe nie dotyczy. Obecne położenie, Dolina Wyjących Mgieł, zamek Morgany Le Fey. Poziom energii zbroi 24%. Do naładowania zbroi potrzebny przeskok czasu. Oczarowałaś mnie. Uczciwość. Doceniam ją. Myślałam, że będziesz szczery i powiesz, że wracasz, bo uczę cię czarnej magii, którą zapominasz, kiedy odejdę. Wiem, że zabierzesz te umiejętności do swojego czasu i samolubnie wykorzystasz we własnym interesie. Czekajcie, muszę sobie czyścić okulary, bo coś niewyraźnie widzę.
Dobra. Okej, możemy czytać dalej. Wyczyściłam okulary, widzę od razu lepiej. Po co tu wracasz, Wiktorze? To też prawda, ale nie o to pytałaś. Więc spośród wszystkich kobiet ze wszystkich epok, do których mógłbyś się wybrać, lubisz właśnie mnie? Tak. Przed następnym spotkaniem chciałabym, żebyś coś dla mnie sprowadził. Coś z przyszłości. Tak. Sprowadziłem siebie. Chcę coś wartościowego. Coś niepowtarzalnego. Nie odmawiasz mi? Oj, przepraszam widzowie. Czekajcie, pokażę wam jeszcze raz.